Więc najpierw chyba warto zadać pytanie, bo spotkaliśmy się tutaj porozmawiać o nowej koncepcji, o czymś nowym, o strukturze klientocentrycznej Q R M. Q R M dzisiaj nie jest bardzo znaną metodą zarządzania i czy faktycznie jest potrzeba nowego podejścia na rynku. Tak? Czyli zastanowimy się na chwilę obecną, co się dzieje na rynku, czy w ogóle jest potrzeba czegoś nowego, czegoś, czego nie możemy rozwiązać dzisiejszymi metodami, dzisiejszymi rozwiązaniami. A więc na początek trudno prowadzi się biznes, jeżeli nie mamy klientów. Czyli zaczynamy od klienta, ponieważ klient pozwala nam z jednej strony zarabiać, a z drugiej strony też rozwijać nas, nasz biznes. Jeżeli mamy klienta, to po prawej stronie będzie taka twarz, to jest reprezentacja planisty czy project managera, czyli jaki jest nastrój project managera w zależności jak zmienia się proces produkcyjny. Czyli żeby wykonać te zlecenia naszego klienta, to należy wykonać jakiś szereg czynności. Tak? Czyli w pierwszej kolejności, żeby każdy z nas, czy to w poziomie usług, czy to w poziomie produkcji, wykonał to, co klient sobie zażyczył, no jakieś elementy sekwencji muszą być wykonane. Ja teraz bym nie patrzył dokładnie, czy te ikonki idealnie odzwierciedlają wasze procesy. Ja bym bardziej, ponieważ w zależności od usług te ikonki mogą się zmieniać. I teraz nie jest istotne, czy zajmujemy się procesem produkcyjnym, czy zajmujemy się procesem projektowania, czy zajmujemy się procesem obsługi biurowej, czy zajmujemy się usługami, czy zajmujemy się szeroko rozumianym R and D czy projektowaniem. No, wszędzie jest pewien przepływ informacji i żeby wykonać realizację zamówienia klienta, jakaś sekwencja czynności powinna być wykonana. I teraz z punktu widzenia procesu najczęściej jest tak, że każdy proces realizuje albo wymaga jakiegoś czasu wykonania. I takim idealnym rozwiązaniem jest wtedy, kiedy nasz strumień realizacji zleceń ma dokładnie taki sam czas wykonania na każdej operacji i wtedy mamy praktycznie taki idealny, docelowy przepływ liniowy, gdzie praktycznie zlecenia są przekazywane z ręki do ręki. Tutaj na dole taki przygotowałem zdjęcie Bucket Brigade, czyli człowiek już taki przepływ liniowy, przepływ jednej sztuki praktycznie wymyślił wiele, wiele wieków wcześniej, a rozpopularyzował to przede wszystkim Henry Ford i linia modelu T Forda. Oczywiście teraz przepływ jednej sztuki jest szeroko używany i na wiele przypadków rozwijany.
I teraz co się dzieje tak naprawdę? I to jest taka idealna sytuacja. I teraz każdy chciałby z nas mieć taką idealną sytuację, no ale niestety nie każdy ma taką idealną sytuację, ponieważ jest zmienność. I co się dzieje? Realnie, jeżeli patrzymy na nasze procesy, na procesy naszej organizacji, to niestety, ale różne czynności wymagają czasami realizacji różnych czasów. I co się wtedy dzieje? Wtedy mamy problem, gdyż nie mamy zbilansowanego przepływu materiałów. Ci, co czekają na bardziej skomplikowane rozwiązania, to jak pięć minut poczekają, to, to się doczekają. Ale chciałbym zacząć od prostych elementów i zacząć ten model troszeczkę komplikować. Czyli to, co się robi w takiej sytuacji, no to planista zaczyna myśleć, no bo już nie ma takiego pięknego przepływu. I wtedy najczęściej, aha, i teraz jeżeli to górne ujęcie to jest ujęcie kosztowe, czasowe, natomiast, czyli ile czasu potrzebujemy na wykonanie. Równolegle na dole pozwoliłem sobie narysować taki wykres, gdzie zero to jest wtedy, kiedy klient dostaje produkt, natomiast jeden, dwa i trzy to jest taka skala, gdzie mierzymy, ile klient wcześniej musi podjąć decyzję, żeby być zadowolonym i o czasie dostać swój produkt. I wyobraźmy sobie, że w tej sytuacji to jest trzy i pół dnia, czyli ta biała kreska to jest taki lead time realizacji, czyli w tym procesie klient musi trzy i pół dnia przed terminem, kiedy dostanie to do ręki, zamówić dany produkt. I teraz co się dzieje, w jaki sposób teraz ten górny wykres wygląda na dolnym wykresie w czasie, bo na dole mamy wykres, co się dzieje z czasem przepływu zamówienia, a u góry co się dzieje z kosztami, z efektywnością. I teraz w momencie, kiedy mamy ostatni proces, to na mapie ten ostatni proces, no jest to ostatni proces, gdzie po tym procesie klient ma gotowy produkt. Popatrzymy teraz sobie na produkt zielony. Ja niestety nie mogę równolegle czytać Waszych komentarzy. Piszcie, co, co, co macie do przemyślenia. Ja na pewno wszystkie komentarze wcześniej przeczytam. Mniej więcej co pięć minut będziemy, dziesięć minut taką robić krótką przerwę, to biorę słuchawki i słucham, co tam się dzieje w studio. I teraz jak patrzymy sobie na proces zielony, no to proces zielony widzimy, że zajmuje mniej czasu na wykonanie. Czyli w tej sytuacji proces zielony jest w stanie robić więcej w stosunku do procesu szarego, co oznacza, że w trakcie zaczynają się budować zapasy czy kolejka, bo w ciągu dnia na przykład proces zielony daje pięć zleceń, a proces szary jest w stanie na przykład tylko wykonać trzy. Co to oznacza, że jak wchodzi kolejne zamówienie, to zanim one dotrze do procesu szarego, to musi odstać w kolejce sobie jakiś czas. I na dole na mapie M C T, jeżeli rysujemy proces zielony, no to między procesem zielonym a szarym mamy tak zwany czas biały, czyli w tym przypadku to jest czas średniego oczekiwania w kolejce, wtedy kiedy mamy niezbilansowany proces. Podobnie jest to w przypadku procesu niebieskiego.
I pytanie, co się dzieje w sytuacji procesu żółtego? Jeżeli proces żółty zajmuje dużo czasu, a proces kolejny zajmuje mało czasu, to oznacza, że proces niebieski jest w stanie szybko realizować zlecenia i wręcz wyciąga pracę od żółtego. Czyli jak popatrzymy sobie na proces żółty, to tutaj nie będzie praktycznie żadnego zapasu, czy to dokumentów, czy to materiałów w toku i proces żółty praktycznie następuje krok po kroku w linii. I podobnie, jeżeli chodzi o proces pomarańczowy oraz proces, nie chciałbym się podejmować interpretacji koloru, ale ten różowy lub fioletowy, chyba bardziej fioletowy. I teraz na samym dole widzimy, co się dzieje w ciągu trzech i pół dnia, kiedy realizujemy proces klienta. Jeżeli mamy niezbalansowany niez, przepływ. I teraz to, co najczęściej używamy w danym momencie, a i ta mapka na dole to jest mapka, która to się nazywa, mam tutaj książkę z tyłu, o tym więcej powiemy na jednym z odcinków, natomiast to się nazywa mapa, która się nazywa M C T. Ja troszeczkę zostawię, przepraszam, o, to jest studio, czyli ja troszeczkę Wam zostawię taką nazwę, o, na dole, żeby ona była. Idziemy z powrotem. I teraz w momencie, kiedy... A, idziemy dalej z tą naszą mapą. Jeżeli chodzi o tą mapę, to możemy robić ją niezależnie dla wielu procesów. I nadal ją będziemy nazywać mapą M C T. I teraz to, co najczęściej się robi w takich elementach, to znane nam dobrze, szczególnie jeżeli ktoś się specjalizuje w Toyota Production System czy w Leanie, jest proces balansowania. Na czym polega proces balansowania? Proces balansowania polega na tym, że staramy się czynności łączyć ze sobą. Czyli jeżeli patrzymy sobie na tą czynność, nie wiem, fioletową z pomarańczową, to jeżeli się okaże, że połączymy tą czynność, to się okazuje, że suma tych czynności bilansuje się czasowo z czasem żółtym. Co to oznacza, że praktycznie mamy możliwość podawania jednego procesu do drugiego, a w efekcie topnieją nam zapasy pomiędzy, ponieważ już nie potrzebujemy, nie ma tam zmienności. Jak popatrzymy sobie na naszą mapę M C T, to łącząc nasze dwa procesy, praktycznie eliminujemy czas biały. Równie dobrze podchodzimy do procesu na samym końcu. Przyszła firma, zbalansowała nam przepływ, mogą się redukować nasze zapasy w toku, no i w efekcie znowu patrzymy na M C T, znowu mamy planistę u góry w rogu zadowolonego, mamy zbilansowany przepływ i okazuje się, że praktycznie takie zamówienie, kiedy płynie idealnie w linii, jesteśmy praktycznie w stanie zrealizować w półtorej dnia. To są takie realne czynności, które musimy wykonać na realizację. Natomiast pytanie trzeba sobie zadać, jakie są faktycznie granice balansowania? Bo najczęściej balansowanie jest to narzędzie i proces, który najczęściej używamy w tak zwanych produktach A, produktach powtarzalnych.
Niestety, kiedy rozpoczynamy, czyli to są nasze produkty powtarzalne, niestety, kiedy rozpoczynamy produkcję małoseryjną, produkcję konfigurowalną, coraz częściej musimy zmieniać produkt na linii, czasami wręcz ten produkt się zmienia z godziny na godzinę lub wręcz klient zamawia po kilka sztuk tego samego elementu. No i balansowanie, czy praca związana z balansowaniem, może się okazać, że ten cały czas poświęcony na to jest zbyt drogi, żeby tak naprawdę po prostu wykonać produkt. I rozpoczyna się proces małoseryjny. Na czym polega proces małoseryjny? Jeżeli wrócimy sobie do naszego planisty, ja wrócę teraz na sekundkę do naszych komentarzy i dajcie znać, czy wszystko jest ok. Albo Edyta, daj taki znak, że jest ok, czyli w sensie tak kciuk w górę. Słychać mnie, nie słychać? Chyba mnie słychać. Dobrze, to idziemy dalej. Widzę, że cały czas mamy ponad pięćdziesięciu uczestników, więc działamy. I teraz co się dzieje w takim przepływie? Kiedy zaczynamy proces małoseryjny, wchodzi kolejne zamówienie. I nagle się okazuje, że te zamówienie, mimo że wymaga dokładnie tego samego procesu, zaczyna podróżować troszeczkę inną ścieżką. I co się dzieje? Dzieje się to, że jak patrzymy u góry na balansowanie, to drugie zlecenie wymaga mniej czasu na realizację, a pierwsze zlecenie więcej. Co to oznacza? Że średnio proces fioletowo-pomarańczowy jest w stanie chwilowo produkować więcej, co oznacza, że zaczyna się znowu budować zapas pomiędzy pierwszym a drugim procesem. I jak popatrzymy sobie na nasze M C T, to ten M C T się wydłuża, planista już znowu nie jest zadowolony, bo ma zagwozdkę, jak to rozwiązać, a mówimy tutaj na razie jeszcze nie o gaszeniu pożarów, tylko na razie o pewnej takiej iskrze, która wywołuje pierwsza jakąś zmienność na produkcji. Oczywiście te zlecenie zielone nie przechodzi tylko inaczej przez pierwszy proces, ale może mieć delikatnie inną ścieżkę przez kolejne procesy lub inne czasy wytworzenia na tych samych stanowiskach. Jak patrzymy sobie na M C T, to nasze M C T zaczyna się wydłużać. Wchodzi kolejne zamówienie i kolejne zamówienie idzie sobie, idzie i nagle się okazuje, że na poziomie technologii coś jest nie tak z tym zleceniem. Czemu? Bo się okazuje, że tutaj na etapie przyjęcia zamówienia nagle się okazało, że zamówienie się zmieniło. No to oczywiście co robi? Technolog wraca do konstruktora i mówi, jak ty mogłeś mi dostarczyć taką dokumentację, weź się ogarnij. Tak? No oczywiście tak jak mi dał kalkulator, to niech, niech on lepiej przeliczy. No a kalkulator jak zobaczył, jakie są nowe zmienne, no to wyliczył, że tego się nie da zrobić w tym koszcie. No i oczywiście winny jest handlowiec. Informacja wraca do handlowca, no i handlowiec zamiast teraz robić sprzedaż, jechać do klienta, no to musi zająć się czym? Kontaktem z klientem i powiedzenie, a jednak te założenia, które pierwotnie się nie zgadzają, i zaczyna się pętla, to jest kolejne zamówienie. Oczywiście niektórzy z Was by powiedzieli, takie rzeczy da się wyeliminować. W niektórych przypadkach się da, natomiast powiedziałbym, że w przynajmniej połowie przypadków zmienność nie wynika z tego, że źle na początku rozmawiamy z klientem, tylko ona wynika z pewnych innych elementów, o których powiem sobie później. Wchodzi kolejne zamówienie i te zamówienie oczywiście od klienta wraca do handlowca, znowu przechodzi błyskawicznie przez technologa, idzie na produkcję, idzie do samego końca. I planista już zaczyna faktycznie troszeczkę wariować, bo ma u góry ten pięknie zbalansowany proces, a każde zlecenie zaczyna nie dość, że chodzić inaczej, to jeszcze coraz częściej mamy pętle powrotne, a nie jesteśmy w stanie tak naprawdę liniowej, pięknej, przepływanej linii zbudować dla każdego elementu. Kolejnym elementem, co się dzieje, to wchodzi kolejne nasze, na przykład firma się rozrasta i okazuje się, że do tej pory robiliśmy tylko blachę czarną i aluminium, e, przepraszam, blachę czarną i nierdzewkę, a klient sobie zażyczył aluminium. No to oczywiście my się rozwijamy, inwestujemy w nowy proces. I najczęściej firmy co jakiś czas, jak się rozwijają, to dodają, dodają nowe kompetencje, nowe maszyny, nowe procesy lub stare procesy wymieniają na nowe. I jak wchodzi oczywiście nowe zamówienie, to nowe zamówienie, jak dochodzi do nowego procesu, okazuje się, że coś jest nie tak. No i oczywiście jak zwykle winny handlowiec, bo nie przewidział, co się stanie na stanowisku, gdzie wdrażamy nowy produkt. No i znowu handlowiec, nie do końca wiedząc, o co chodzi, musi się kontaktować z klientem. To jednak jest inaczej, trzeba dołożyć pieniędzy, już sobie psujemy relacje. I oczywiście to robi handlowiec zamiast generować i sprzedawać nowe rzeczy. Wchodzi kolejne zamówienie. O, gdzie tu jesteśmy? A, zamówienie wraca, idzie do samego końca. I tu już zaczynamy, popatrzymy, co się dzieje na dole z M C T. M C T z naszych trzech i pół dnia, ze względu na tą zmienność, która się dzieje, już się praktycznie wydłużyło do siedmiu dni, a pamiętajmy, że nasz produkt jesteśmy w stanie wytworzyć w półtorej dnia, jeżeli wszystko jest pięknie zbilansowane. Natomiast zmienność i to, co się dzieje w naszych organizacjach, no powoduje, że ten proces coraz bardziej jest zmienny i te czasy białe po prostu rosną. Wchodzi kolejne zamówienie. Taki przykład, ja takich daję przykład logiki przepływu materiałów, które najczęściej spotykam się w organizacjach. Wchodzi zamówienie, wchodzi praktycznie już na logistę do wydania materiału i równolegle na tym etapie nagle się okazuje, że u klienta zmieniają się założenia na budowie, bo długo czeka, a ma nową informację. I równocześnie, jak widzimy teraz od strony klienta, pojawia się równoległa informacja, muszę zrobić zmianę w moim zamówieniu. I oczywiście ta zmiana nie wymaga, nie wynika z tego, że klient wcześniej tego nie przewidział, czy, czy, czy źle przeprowadziliśmy z nim wywiad. Po prostu klient długo czekając, a mając jakąś, nie wiem, realizację projektu, to nagle się te założenia zmieniają i klient mówi, słuchajcie, jednak inna odległość jest potrzebna, mi już stary produkt nie jest potrzebny, trzeba zrobić zmianę.
I teraz nie wiem, na ile u Was coś takiego się powtarza, nie? Zanim ta informacja dojdzie do logistyki, to co się dzieje? No to już dawno materiał idzie na produkcję, no i marnujemy materiał. No i oczywiście produkcja dostaje ochrzan, czemu zrobili coś, a to nie było potrzebne. Produkcja mówi, no skąd my mamy wiedzieć, to pewnie technolog zrobił. No i znowu od razu winny handlowiec, no bo nie przewidział, co może w przyszłości zmienić klient. No i znowu rozmowa z klientem wraca błyskawicznie do samego końca. Co się dzieje z naszym planistą? Nasz planista już faktycznie zaczyna się łapać za głowę, bo w pięknym, zbalansowanym środowisku żył, a teraz praktycznie te nasze kustomizowane, małe partie są za każdym razem inne, natomiast pamiętajmy, one wymagają tych samych procesów. Nie jesteśmy w stanie ułożyć linii dla każdego produktu, ponieważ skala zamówień na produkt jest tak mała, że tymi samymi zasobami musimy za każdym razem robić coraz bardziej inne elementy. Jeżeli popatrzymy teraz, co się dzieje z M C T, to jak dochodzą takie zmienności, to znowu nasze M C T zaczyna się rozłazić. No i tutaj już mówimy nie o liniowym przepływie lub liniowym przepływie z jakimiś dojściami, tylko mówimy o sieciowym przepływie, o relacji wiele do, do wielu. I co się wtedy dzieje? I tutaj ja już powiem tak, jak popatrzymy sobie na dół na M C T, to jak już nam ta skala jest taka długa, jest w dniach, no to pora przejść na tygodnie, tak? Czyli już tak naprawdę klient, jak u nas zamawia, to zmienność, jaka wynika z, kom-, z komunikacji, z rodzaju materiałów, podjętych decyzji, z tego, co się dzieje u nas w organizacji, wymaga dwa tygodnie, a jak pamiętacie, półtorej dnia to jest realny czas, kiedy potrzebujemy na wyprodukowanie danego elementu. Ok, i to są początki przepływu sieciowego.